Siemanko, dzisiaj obstawiamy Hype M M A i Fame M M A. Oczywiście Hype M M A jest od Fame'u. Chyba trzeba stoczyć... Nie, trzeba stoczyć jedną walkę, potem jakaś runda finałowa. Nie wiem, to jest nieważne, ale pierw obstawimy Hype. Oczywiście. Pierwsza walka to Adam Woźnicki. Nie, to nie jest pierwsza walka. Tu jest źle ponumerowane, ale dobra. Bo jestem na Betclicu. Adam Woźnicki kontra Paweł Szwed. Mi się wydaje, że ten Adam Woźnicki to kiedyś trenował, mówi, że mało trenował, ale mi się wydaje, że on jest jakimś tam małym kotem, można powiedzieć, w tej walce. jeden dwadzieścia pięć na Adama Woźnickiego, trzy trzydzieści na Pawła Szweda. Mi się wydaje, że tutaj Adam Woźnicki sobie poradzi z łatwością w tej walce po prostu. Paweł Szwed ma małe szanse, żeby wygrać tą walkę, bo mi się wydaje, że ten Adam Woźnicki jednak dużo trenował i jest tutaj murowanym faworytem. Kolejna walka, kolejna walka to Patryk Malinowski i Władysław Ziajew. Szkoda, że tu nie ma ksyw napisanych, tylko są nazwiska. Może gdzieś w tej głębi będą napisane. Nie wiem, kto to jest w ogóle. Patryk Malinowski. Ciężko mi jest powiedzieć, kto to jest Patryk Malinowski. Ale po kursach, no tutaj jest ogromna przewaga. jeden trzydzieści na Patryka Malinowskiego i to chyba ten taksi Z R T, czy jakoś tak. Albo to jest Norbert, nie wiem, nie jestem pewien. Ale tutaj jest kurs dosyć... Jest wielka dysproporcja jest między kursami, więc bym stawiał na Patryka Malinowskiego. Jest jeden trzydzieści na Patryka Malinowskiego i trzy zero na Władysława Ziajewa. Więc obstawię tutaj Patryka Malinowskiego. Kolejna war-, kolejna walka. Z, z tym słowem walka dzisiaj mam problem. Mateusz Zakrzewski kontra Albert Gambarian. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Gambarian. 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 Chyba tak. Gambarian. Tutaj jest ogromny kurs. Ogromna dysproporcja kursów. jeden dziesięć na Mateusza Zakrzewskiego, czyli na Zakrzewa W K. I pięć dwadzieścia pięć na Alberta Gambariana. No tutaj raczej no bez wątpliwości wygra Zakrzew, tutaj nie ma co w ogóle mówić. Zakrzew trenuje całe życie sport, ten Gambarian raczej nie, więc mi się wydaje, że tutaj Zakrzew ma większe szanse.
Kolejna walka to Jakub Barczyk kontra Damian Kalbarczyk. Kurs na Jakuba Barczyka jest jeden pięćdziesiąt, na Damiana Kalbarczyka jest dwa trzydzieści. I teraz znowu nie wiem, kto to jest. Muszę sprawdzić, kto to jest Jakub Barczak. Barczak? Barczyk, to jest jakiś ksiądz, co? Barczyk chyba. No i jak to jest w ogóle? Nie wiem, jaka to jest walka. Damian Kalbarczyk. I kto to jest ten Damian Kalbarczyk? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, to po kursach pokierujemy się. jeden pięćdziesiąt na Barczyka, dwa trzydzieści na Kalbarczyka. No mi się wydaje, że kurs jest jeden pięćdziesiąt na Barczyka, a dwa trzydzieści na Kalbarczyka, to wygra Barczyk. Nie znam chłopów, stawiam na Barczyka po prostu. Kolejna walka to Jakub Droździel kontra Krystian Bartocha. I czy ja pamiętam, kto to był? Ten Droździel to chyba jest... Tak, Droździel to jest ten chyba, co ćwiczy. Ten y, Jakub trenuje jakoś tak. Ma na Instagramie. No to, no to Droździel tutaj wygra po prostu. Bo ten Krystian Bartocha udaje takiego Kasjusza, ale coś mu nie wychodzi. Za dużo tych przekleństw. Wydaje mi się, że wygra Jakub Droździel, po prostu. Jakub Droździel wygra to. Kolejna walka to Norbert Krasnodębski kontra Oskar Lesiak. Znowu nie wiem, kto to jest. Muszę sprawdzić, bo ja serio nie wiem, kto to jest w ogóle. Ci ludzie to jakieś no są. Grafika. Dobra, to jest ten y, z Hype Gra, czegoś tak? Hype Gra? Jakiś taki kanał był streetwearowy kiedyś, co oceniali po prostu outfity, ile kosztują i jak są dobre outfity youtuberów, raperów i tak dalej, celebrytów. To jest ten Norbert Krasnodębski, a Oskar Lesiak to jest ten mulatek. Tak, to jest on. Tutaj jest strasznie wyrównane. Ja bym tego Oskara Lesiaka zdecydował, bo ten Norbert jakiś taki troszeczkę pizdowaty mi się wydaje. Ten Oskar Lesiak też troszeczkę taki pizdowaty, ale jednak troszkę bardziej męski i troszkę bardziej przekonuje mnie to, że może wygrać tą walkę. Więc stałem tutaj na Oskara Lesiaka. Mi się wydaje, że moje typy będą wam się tutaj gdzieś wyświetlać. Nie wiem gdzie, tutaj, tam, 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 gdzieś tutaj na ekranie będą się wyświetlać moje typy, więc będziecie je widzieli. Ostatnia walka to jest Super Fight Hater kontra Rafonix.
Ta walka jest ciężka do wytypowania, ale raczej mi się wydaje, że Rafonix wygra. Tutaj widzę, że na punkty to się raczej nie skończy w zdaniach bookmacherów. jeden sześćdziesiąt na, na przeciw wygranie na punkty, że ktoś po prostu nie wygra na punkty, to jest jeden sześćdziesiąt, a wygrana na punkty, że ktoś wygra po prostu na punkty, to jest dwa dziesięć. Rafon jest faworytem do nokautu, technicznego nokautu, dyskwalifikacji i poddania. dwa dziesięć jest, a w, w tym samym kursie na hejtera jest trzy siedemdziesiąt pięć, więc mi się wydaje, że po prostu zwykły kurs, kto wygra walkę, powiedziałbym, że Rafonix wygra walkę. No, to jest część Hype M M A. Teraz przechodzimy do Fame M M A. No i tutaj nie trzeba sprawdzać nikogo. Każdego tutaj znamy i szanujemy. Pierwsza walka to jest chyba Hasana z Ambro, tak. Hasan jest ogromnym faworytem. To mnie zaskoczyło. Oj, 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 a ja przez chwilę chciałem stawiać na Ambro. jeden czterdzieści osiem na Hasana i dwa trzydzieści pięć na Ambro. Ogromna przewaga. To jest ogromna przewaga. O kurczę. Nie spodziewałem się tego. Jeszcze nie ma tych rozwinięć walk chyba. Czy skończy przez knockout? Nie, nie ma tego jeszcze. To mnie zaskoczyło. To raczej tutaj w tej walce, to jest bardzo ciężka walka do wytypowania. Wręcz bym powiedział, że tej walki to ciężko jest wytypować, tą walkę. No już chyba Kamila Hasana. Tak mi się wydaje, no przeanalizowałem tak chwileczkę na szybciutko i jednak mi się wydaje, że ten Hasan, no w tej stójce na pewno będzie lepszy i ten parter też może być lepszy. Bo jednak wiewiór to jest wiewiór. Wiewiór ważył od niego o może cztery pięć kilo więcej. Ambro będzie ważył tyle samo, może z kilogram więcej. To nie będzie żadnej różnicy, więc mi się wydaje, że Hasan musi wygrać tą walkę. Bo ma ujemny, ma ujemny rekord i teraz nie da sobie wyszarpać tego zwycięstwa z rąk. Kolejna walka to jest potężna różnica kursów. jeden piętnaście na Arkadiusza Aroja Tancule i cztery dwadzieścia pięć na Mateusza Murańskiego.
No to tutaj raczej bez zastanowienia. No Tańcula, ten Murański to będzie pewnie pływał w oktagonie. Struga z siebie takiego, tak jakby mistrza tej federacji, że jest dobry, ale wiadomo, szanuję tego Tańculę, ale ten szacunek jest zbyt taki wycofujący. W przeciwieństwie do Arka Tańculi, który jest pewny siebie, jest pewny, że wygra tą walkę. A Murański liże dupę Tańculi jeszcze przed walką, że on jest bardzo dobrym zawodnikiem. Więc mi się wydaje, że tutaj w tej walce bez szans jest Mateusz Murański. Więc stawiam na Arkadiusza Tańculę. Kolejna walka to jest raczej Pająk kontra Gamu. I ta walka jest najcięższa do wytypowania. Tutaj nic się nie da wytypować w tej walce. Gamu, Mańkut, Pająk. No stójka rewelacyjna, tak samo parter. Ten parter może być zabójczy. Gamu, zajebiste zapasy, zajebista stójeczka. Czy to Mańkucik. Walka będzie przepiękna, będzie przepiękna waleczka, coś czuję. jeden siedemdziesiąt pięć na Pająka i jeden dziewięćdziesiąt na Gamu Fala. No w tej walce będzie ciężko kogoś wytypować, ale muszę. Jakbym miał już typować, to jest taki, taki strzał. Strzał igłą w stogu się, w stogu, co? Strzał po prostu na ślepo, można powiedzieć. Więc tutaj bym wytypował, no mogę liczankę zrobić, ale tego nie zrobię. No moim zdaniem tutaj Gamu wygra tą walkę. Tym, tymi właśnie zapasami. Tam przytrzyma Pająka. Pająk będzie miał zero dwa już rekord. Jak jakby przegrał, to będzie fatalny rekord. Niech bierze tego Kwiecińskiego. Chociaż ten Pająk wydaje się mocny, ale stawiam na Gamu. Kolejna walka to, to raczej jest przesądzone. Łukasz Lupa Lupa kontra Gabriel Arab Al-Suwi. No w tej walce, no to tutaj raczej szans Lupie nie daje. Wiadomo, ma mocne uderzenie, Milonidasa ładnie zgasił, ale Arab będzie umiał powstrzymać się od ciosów Lupy. Mielonidas niefortunnie naszedł na rękę. To pierwszy był lewy prosty, potem był znowu lewy prosty, potem chyba prawy wszedł i potem znowu ten prawy. Zabójczy już, tak, i dobił go jeszcze, tak, tak było. A Gabriel Arab Al-Suwi tam wygrał z Kizo oczywiście na punkty w boksie, ale tego nie liczymy raczej. I wygrał z Tyburskim, który jest bardzo mocnym zawodnikiem w tej federacji i w tej kategorii wiekowej oczywiście. Ale wiadomo, Arab, ten parter, jak on wleci w, tą, w tego lupę.
To Lupa już nie wyjdzie spod niego, tak mi się wydaje. Jest silny, ma szansę, ale raczej ta walka, jak się sprowadzi do parteru od pierwszych minut, będzie przesądzona. Stawiam na Araba. I kurs jest trzy pięćdziesiąt na Lupę, jeden dwadzieścia dwa na Araba. No. Kolejna walka to jest walka prawdopodobnie Mateusz Gąsiewski kontra Amadeusz Ferrari. trzy pięćdziesiąt na Gąsiewskiego, jeden dwadzieścia dwa na Ferrariego. No tutaj Ferrari musi wygrać. Rekord jeden cztery. Gąsiewski pierwszy raz walczy. Nigdy niby, nigdy nie ćwiczył sportów walki. Prawdopodobnie. Tak mówił. Ale mi się wydaje, że jak może coś ukrywać, ale wiadomo, że nie postawię na Gąsiewskiego. Muszę postawić na faw-, nie, nie muszę, ale postawiam na Ferrariego. Z takiej racji, iż miał te pięć walk, wie jak się obyć z tym stresem w klatce, potrafi przypierdolić. No Polak to sam o tym wie, że potrafi Ferrari przypierdolić. Stawiam tutaj na po prostu na Ferrariego, to będzie jakiś knockout. Techniczny po techniczny, raczej nie będzie tutaj K O, tylko T K O. Tak. Ferrari wygra. Kolejna walka to jest Michał Gała kontra Śmieszek. Mikołaj Śmieszek. jeden siedemdziesiąt pięć na Gałę, jeden dziewięćdziesiąt na Śmieszka. Tutaj będzie ciężko też wytypować, bo to walka dwóch modeli. Michał Gała wydaje się po prostu większy, bardziej mieć rozbudowane, wydaje się, że ma bardziej rozbudowane ciało niż ten Mikołaj Śmieszek. Taki bardziej zbity się, zbity się wydaje. Mm. Chyba oni walczą w kategorii do siedemdziesięciu siedmiu kilo, tak mi się wydaje. Ale dzięki tej zbitości masy ciała Michała Gały, Michała Gały, wydaje mi się, że jednak on tutaj będzie miał większe szanse w parterze, będzie miał mocniejsze uderzenie i tym uderzeniem może zgasić światło Śmieszkowi. Coś czuję, że tak może się to zdarzyć, więc stawiam na Michała Gałę. Chłopaki nigdy nie walczyli, kursy już mówiłem. Po prostu Michał Gała wydaje się jakiś taki bardziej zdeterminowany. Tak. Kolejna walka to jest walka Kamila Kamiszka-Wybrańczyk kontra Marta Linkiewicz. Marta już miała cztery walki, Kamiszka jedną. Tak, cztery walki. Raz, dwa, tak, cztery walki. Kamila Kamiszka-Wybrańczyk jedną walkę. Kamila jeździła kiedyś na zawody B J J.
Ćwiczy już od sześciu lat, raczej tutaj Linkiewicz nie będzie miała szans, tak mi się wydaje. Ma szansę, ma te szanse, ale jednak Kamiszka ma o wiele większe szanse niż Linkiewicz. Ten parter jest jej domeną. Sprowa- mi się wydaje, że sprowadzi Linkiewicz do parteru i zakończy poddaniem, tak jak zakończyła poddaniem Zusję. Stawiam na Kamilę Wybrańczyk, kurs jeden trzydzieści pięć, dwa osiemdziesiąt na Martę Linkiewicz, więc stawiam na Kamiszkę. Kolejna walka to prawdopodobnie Dawid Malczyński kontra Adrian Polak-Polański. Ta walka jest moim zdaniem wyrównana. Kursy są dosyć, dosyć, no nie są wyrównane. Chciałem powiedzieć, że są wyrównane, ale nie są wyrównane. jeden czterdzieści pięć na Dawida Malczyńskiego, dwa czterdzieści pięć na Adriana Polaka. No mi się wydaje, że też ten Dawid Malczyński ma większe szanse w tej stójce. Obalić potrafi. Mi się wydaje, że jak obali od razu od początku Dawid Malczyński, to Adrian Polak będzie miał ciężko, żeby wyjść spod Dawida, bo będzie Dawid cięższy na sto procent w dzień walki. Walczą oczywiście panowie w kategorii siedemdziesiąt siedem kilo o pas mistrzowski, tak samo jak tak samo jak już, już tutaj idę, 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 tak samo jak Kamila Kamiszka-Wybrańczyk i Marta Linki Master Linkiewicz. I jeszcze chyba walczy Cas- Cassius Parka o pas. Tak mi się wydaje. Stawiam tutaj na Malczyńskiego po prostu. Zasięg, zasięg jest potężny. Mańkut jeszcze, te uderzenie na żeberka z Mańkuta, to będzie na wątróbkę, to będzie coś pięknego. Obalenia, wszystko jest po stronie Dawida. Więc stawiam tutaj na Dawida. I kolejna walka to już przedostatnia, to Marcin Dubiel dwa dwadzieścia kurs, Cezary Nykiel jeden pięćdziesiąt pięć kurs. No mi się wydaje, że tutaj Nykiel wygra, bo trenował wcześniej K jeden kilka lat, kilka lat temu. Dubiel z złamaną ręką. Ciężko będzie mu wyjść do tej walki z złamaną ręką. Mi się wydaje, że ta walka zakończy się w stójce przez Cezarego Nykiela, ale na punkty. Gdzie w stójce pod dyktando Nykiela na punkty. Czaro N B A wygra na punkty. Dubiel jednak będzie miał ten charakter, żeby wytrwać, ale nie będzie miał charakteru, żeby wygrać tą walkę z złamaną ręką. W głowie siedzi to jednak, że masz złamaną rękę. Więc tutaj Cezary Nykiel jest moim faworytem. I walka wieczoru. Aż się napiję łyka wody, bo ta walka jest elektryzująca.
Don Kasjo kontra Norman Parke. dwa sześćdziesiąt osiem na Kasjo, jeden trzydzieści osiem na Parke. Jest różnica. Jeszcze prawdopodobnie nie ma kursów na knockout, poddanie i tak dalej. Nie ma. To jest bardzo ciężka walka do wytypowania, ale wydaje mi się, że Kasjo wygra tą walkę. Nie śmiejcie się w komentarzach, ale mi się wydaje, że Kasjo po prostu wygra tym swoim doświadczeniem bokserskim. Ja to nagrywam piętnastego kwietnia i za dwa dni walczy Ben Askren z Jake'em Paulem. Tutaj wydaje mi się, że Jake Paul ma, ma duże szanse, ale jak Ben Askren wygra tą walkę. Ale nie zdziwię się, jak wygra Jake Paul. Tak samo nie zdziwię się, jak wygra Norman. Tak samo nie zdziwię się, jak wygra Kasjusz. To jest wyrównana walka według mnie. Na punkty wygra w tej walce Kasjusz. Tak stawiam po prostu. Doświadczenie bokserskie. Norman jest judoką, a Kasjusz jest pięściarzem. Więc stawiam na Kasjo. To jest wszystko. Już nie ma żadnych walk. I co? Zobaczymy, czy siądą wszystkie waleczki i zapraszam Was do oglądania innych materiałów. Także siemanko i eluwina. Aha.